Drodzy Państwo, to, co właśnie dzieje się w Stanach Zjednoczonych, zaskoczyło absolutnie wszystkich. Na ulicach amerykańskich miast pojawiło się wojsko. Tak, dobrze Państwo słyszą, żołnierze w pełnym umundurowaniu, pojazdy wojskowe i patrole w miejscach, gdzie jeszcze kilka dni temu panował spokój. Rząd USA ogłosił nadzwyczajne działania, a cały kraj jest w stanie ogromnego napięcia. Co to oznacza? Dlaczego podjęto aż tak drastyczne kroki? I czy to może być początek czegoś większego? W tym materiale wyjaśnię wszystko krok po kroku, spokojnie i rzeczowo, bez plotek i sensacji, tylko sprawdzone informacje i logiczne wyjaśnienia. Bo wiem, że wielu z Państwa, zwłaszcza tych, którzy śledzą wydarzenia międzynarodowe od lat, czuje dziś niepokój. Pytacie w komentarzach, co się naprawdę dzieje za oceanem i czy to może mieć wpływ również na Europę. Dlatego dziś przygotowałem pełen obraz sytuacji, żeby rozwiać wątpliwości i pomóc zrozumieć, co kryje się za tymi zaskakującymi decyzjami władz USA. Zacznijmy od faktów. Wojsko pojawiło się na ulicach po ogłoszeniu przez rząd specjalnego dekretu bezpieczeństwa narodowego. W praktyce oznacza to, że siły zbrojne mają wspierać policję w utrzymaniu porządku i bezpieczeństwa w kluczowych rejonach. W mediach społecznościowych krążą nagrania, które pokazują kolumny wojskowych pojazdów, żołnierzy przy punktach kontrolnych i patrole w miastach takich jak Nowy Jork, Chicago czy Los Angeles. Ale, i to bardzo ważne, władze uspokajają, że to działanie prewencyjne, a nie zapowiedź żadnego konfliktu. Wiele osób zastanawia się, dlaczego właśnie teraz rząd zdecydował się na tak poważny krok. Czy chodzi o kwestie bezpieczeństwa wewnętrznego, protesty, czy może napięcia polityczne przed zbliżającymi się wyborami? W dzisiejszym filmie przyjrzymy się dokładnie każdej z tych możliwości, żeby pomóc Państwu zrozumieć, co naprawdę stoi za decyzją o wprowadzeniu wojska na ulicę. Wiem, że część z Państwa pamięta czasy, kiedy podobne obrazy widywało się tylko w kronikach historycznych. Dlatego nie dziwię się, że dzisiejsze nagłówki budzą emocje. Ale właśnie po to jest ten kanał, żeby oddzielić fakty od strachu i wspólnie zrozumieć, co się dzieje na świecie. Zawsze staram się mówić spokojnie, jasno i uczciwie, bez politycznych emocji, za to z szacunkiem do każdego widza, zwłaszcza tych z Państwa, którzy oglądają regularnie i szukają rzetelnych informacji. Proszę więc, zostańcie ze mną do końca tego materiału. Dziś naprawdę warto. Jeśli cenicie spokojne, klarowne wyjaśnienia bez przesady i plotek, kliknijcie „Lubię to” i zasubskrybujcie kanał. Dzięki temu zawsze będą Państwo pierwsi, którzy dowiedzą się, co naprawdę dzieje się w USA i na świecie. A teraz przejdźmy do szczegółów. Dobrze, moi drodzy, przejdźmy teraz do sedna.
Bo wiem, że wielu z Państwa zadaje sobie to samo pytanie, dlaczego właśnie teraz, w XXI wieku, w kraju takim jak Stany Zjednoczone, rząd decyduje się wysłać wojsko na ulicę? Co musiało się wydarzyć, że władze uznały to za konieczne? Zacznijmy od tła całej sytuacji. Od kilku tygodni w Stanach narastało napięcie społeczne. Protesty, spory polityczne, coraz większe różnice między różnymi grupami społecznymi, to wszystko zaczęło tworzyć mieszankę wybuchową. Władze federalne obserwowały rozwój wydarzeń z niepokojem, a służby bezpieczeństwa alarmowały, że sytuacja może wymknąć się spod kontroli. I wtedy zapadła decyzja, która zaskoczyła nie tylko obywateli, ale i wielu ekspertów, wprowadzenie sił wojskowych do pomocy w utrzymaniu porządku publicznego. To oczywiście nie jest codzienna decyzja. Amerykanie bardzo cenią swoją wolność, niezależność i prawo do protestu. Widok żołnierzy na ulicach wywołał więc ogromne emocje. W wielu miastach ludzie wyszli z domów, żeby zobaczyć, co się dzieje. Niektórzy czuli się spokojniej, widząc mundury, bo mieli nadzieję, że to pomoże ustabilizować sytuację. Inni z kolei byli przerażeni, bo skojarzyło im się to z czymś, czego Ameryka dawno nie widziała, z czasami napięcia i braku zaufania do rządu. Ale trzeba powiedzieć jasno, to nie jest zamach stanu, to nie jest wojna. To działania prewencyjne, przynajmniej tak tłumaczą to władze. Celem ma być ochrona obywateli, utrzymanie porządku i zapewnienie bezpieczeństwa w kluczowych miejscach. Choć, jak to zwykle bywa, nie wszyscy w to wierzą. Wystarczy wejść do internetu, żeby zobaczyć, jak bardzo społeczeństwo jest podzielone. Jedni mówią, to dobrze, wreszcie ktoś zareagował, bo sytuacja wymykała się spod kontroli. Inni, nie, to niebezpieczny precedens. Raz pozwolisz armii wejść na ulicę i potem trudno to cofnąć. I wiecie co? Obie strony mają trochę racji. Bo z jednej strony bezpieczeństwo jest najważniejsze, a z drugiej, historia uczy nas, że każde ograniczenie wolności w imię porządku może mieć swoją cenę. Właśnie dlatego ta decyzja budzi tak ogromne emocje. Nie chodzi tylko o to, że żołnierze pojawili się na ulicach. Chodzi o to, co to mówi o nastrojach w Ameryce, o tym, jak bardzo społeczeństwo jest zmęczone, jak bardzo ludzie stracili zaufanie do instytucji, które kiedyś dawały im poczucie stabilności. Z informacji, które napływają, wynika, że działania wojska są ściśle nadzorowane. Żołnierze nie mają uprawnień policyjnych, nie mogą zatrzymywać obywateli ani używać siły, chyba że chodzi o ochronę życia i mienia.
Ich zadaniem jest wspieranie lokalnych służb, pilnowanie porządku i reagowanie w razie zagrożenia. Rząd podkreśla, że to rozwiązanie tymczasowe, tylko na czas kryzysu. Ale wielu komentatorów przypomina, że historia zna przypadki, gdy tymczasowe środki zostawały z nami na długie lata. Warto też dodać, że sytuacja różni się w zależności od regionu. W niektórych stanach obecność wojska jest minimalna, to kilka patroli w strategicznych miejscach. W innych, jak Nowy Jork czy Kalifornia, działania są bardziej widoczne. Władze lokalne współpracują z armią, by uniknąć chaosu i niepotrzebnych napięć. W mediach pojawiły się nagrania pokazujące żołnierzy rozmawiających z mieszkańcami, pomagających przy ewakuacjach czy rozładowywaniu napięcia. To pokazuje, że mimo trudnej sytuacji wciąż chodzi o wsparcie obywateli, a nie ich kontrolowanie. Wiem, że dla wielu z Państwa, zwłaszcza tych, którzy pamiętają czasy zimnej wojny, obrazy wojska na ulicach mogą budzić nieprzyjemne wspomnienia. Wtedy takie widoki kojarzyły się z kryzysem, z niepewnością, a czasem z czymś jeszcze gorszym. Ale świat się zmienił i warto patrzeć na to, co dzieje się w USA, nie przez pryzmat dawnych lęków, tylko przez pryzmat nowych wyzwań. Dzisiejsze zagrożenia to nie tylko wojny i konflikty militarne, ale także cyberataki, dezinformacja, napięcia wewnętrzne i kryzysy społeczne. To, co teraz obserwujemy w Stanach, może być próbą nowego modelu reagowania na sytuacje kryzysowe. Rząd chce pokazać, że potrafi działać szybko i skutecznie. Tyle że sposób, w jaki to robi, jest niezwykle delikatny, bo balansuje na cienkiej granicy między ochroną obywateli a naruszeniem ich wolności. I powiem Państwu szczerze, trudno jednoznacznie ocenić, kto ma rację. Widzimy tylko to, co pokazują media. A media, jak wiemy, potrafią zarówno uspokajać, jak i podsycać emocje. Dlatego zawsze zachęcam, zanim uwierzycie w dramatyczne nagłówki, warto sprawdzić źródła, posłuchać różnych stron, a dopiero potem wyrobić sobie opinię. I właśnie dlatego ten kanał istnieje, żebyśmy mogli wspólnie spokojnie analizować, co naprawdę się dzieje, a nie tylko reagować na emocje. Kiedy rozmawiam z Polonią w USA, słyszę od nich jedno: ludzie są zmęczeni ciągłym napięciem. Jednego dnia mówi się o kryzysie gospodarczym, drugiego o bezpieczeństwie, trzeciego o polityce. A teraz jeszcze wojsko na ulicach. Wielu starszych Amerykanów mówi wprost, czegoś takiego nie pamiętają od dziesięcioleci. I trudno się dziwić, bo to naprawdę wyjątkowy moment w historii współczesnej Ameryki. Ale czy to wszystko oznacza, że kraj jest w niebezpieczeństwie? Niekoniecznie. Wbrew pozorom, Ameryka ma ogromne zdolności adaptacyjne.
To społeczeństwo, które potrafi się zjednoczyć, gdy robi się naprawdę trudno. Pamiętamy to z czasów 11 września, pamiętamy z okresu pandemii. Więc może i tym razem ta sytuacja stanie się punktem zwrotnym, momentem, w którym Amerykanie przypomną sobie, że bezpieczeństwo i solidarność to wspólna sprawa. Rząd zapewnia, że nadzwyczajne działania są ograniczone w czasie i będą cofnięte, gdy tylko sytuacja się uspokoi. Nie ma mowy o żadnych godzinach policyjnych ani ograniczeniach przemieszczania się. Celem ma być prewencja, a nie represja. I choć trudno dziś przewidzieć, jak długo to potrwa, jedno jest pewne, oczy całego świata są zwrócone na USA. Dla nas, w Europie, to także ważny sygnał. Bo jeśli największa demokracja świata musi uciekać się do takich środków, to znaczy, że czasy, w których żyjemy, naprawdę się zmieniły. To nie są już spokojne dekady stabilności, to era niepewności, w której państwa muszą działać szybciej, odważniej i czasem bardziej zdecydowanie. Powiem szczerze, gdy patrzę na te wydarzenia, czuję jednocześnie niepokój i nadzieję. Niepokój, bo widok żołnierzy z karabinami na ulicach amerykańskich miast nigdy nie jest czymś normalnym. Ale też nadzieję, bo jeśli z tej sytuacji wyniknie dyskusja o tym, jak budować społeczne zaufanie, jak dbać o bezpieczeństwo bez naruszania wolności, to może w dłuższej perspektywie coś dobrego z tego wyniknie. I dlatego, proszę Państwa, tak ważne jest, żebyśmy nie reagowali tylko emocjami. Świat potrzebuje dziś więcej spokoju, rozwagi i rozmowy. I właśnie to staram się robić tutaj, rozmawiać z Państwem jak z przyjaciółmi, tłumaczyć, analizować i wspólnie szukać sensu w tych wszystkich, czasem przerażających, wydarzeniach. Jeśli zgadzają się Państwo, że dziś, bardziej niż kiedykolwiek, potrzebujemy rzetelnych informacji, spokojnego tonu i zaufania, to bardzo proszę, zostawcie łapkę w górę pod tym filmem. Dzięki temu YouTube pokaże ten materiał większej liczbie osób, które też szukają prawdy i chcą zrozumieć, co dzieje się na świecie. I oczywiście, jeśli jeszcze nie subskrybują Państwo kanału, warto to zrobić teraz. Bo na tym kanale zawsze rozmawiamy spokojnie, z szacunkiem i bez sensacji. Tu chodzi o zrozumienie, a nie o panikę. A już w kolejnym materiale opowiem o tym, jakie skutki ta decyzja może mieć dla relacji międzynarodowych, zwłaszcza między USA a Europą. Więc proszę, zostańcie ze mną. Bo naprawdę warto wiedzieć więcej, ale wiedzieć mądrzej. Dziękuję, że oglądacie, że komentujecie, że wspólnie budujemy społeczność ludzi, którzy chcą rozumieć świat, a nie tylko się go bać. Do zobaczenia w kolejnym materiale.